Siema widzowie, dzisiaj będziemy sobie malować kołpaczki, żeby na ładniejsze wyglądały. I spróbujemy zdjąć tą osłonę bagażnika, żeby, żeby może w przyszłości już sobie zacząć odgniatać tą klapę, co jest wygięta. Dobra, także tutaj już sobie wyłożyłem te kołpaczki. Jak możecie zauważyć, one nie są w takim najlepszym stanie, ale są, więc stwierdziłem, że co może się nadać do naprawy takich kołpaczków? Oczywiście farba w sprayu, bo jakże. No więc zobaczymy, czy, czy zadziała. Przeniosłem się do środka, bo tam trochę za mocno wieje i nie dało się sprayować. Więc tutaj będziemy próbować. Pierwszy raz pomalowane. Poczekamy chwilę i zaraz będę malował drugi raz. Dobra, druga warstwa położona. Już to wygląda elegancko. Jeszcze tutaj sobie to spsikamy potem yy, bezbarwnym lakierem, jak wyschnie. A na razie pójdziemy. Nie wiem, taka pogoda jest lipna dosyć. Ale spróbujemy yy, otworzyć ten bagażnik. Tą osłonę. Dobra, także otwieramy. I będziemy sobie musieli to zdjąć. Tak, taka mała część, ale, ale no, pod tym się pewnie kryje to, co jest wygięte. Zobaczymy, jak to wygląda od środka. Dobra, także mamy to już tutaj otwarte. Tutaj jest silniczek do wycieraczki. No, silniczek do wycieraczki, tylko no niestety e, kabelki są przerwane. Więc na razie się w, na razie nie będzie działał, ale spróbujemy to jakoś wykminić. Żeby go odłączyć po prostu. Kabelki wyjąć, żeby pospawać. Nie mam pojęcia, to jest wężyk od szyby. Też nie działa, no bo jest tam urwany. A nie, tu jest wężyk od szyby. O, proszę bardzo. Przycięty jest. W sumie, w sumie to nawet nie wiem od czego. Hmm. Tutaj też jest. Nie wiem, się zobaczy.
Nie wiem, to nie może być od szyby. Do czego to może być? Nie mam pojęcia. Jak wiecie, to możecie napisać w komentarzu. Dostaliśmy się tutaj i sprawa wygląda tak, że tutaj mamy wzmocnienie bagażnika, a wgięcie jest o tutaj. Dosłownie za, za tym. Więc będę musiał to jakoś wymyślić, żeby, nie wiem, kija jakiegoś albo coś tam włożyć, żeby można było to odgiąć. Tutaj jest ta osłona. Tak ona wygląda od środka. Yy, nie wiem, pewnie ją wyczyszczę. W ogóle myślałem, że ona jest, ona jest materiałowa, to jest plastik. I trochę gąbki odleciało. Można to wyzbierać. Yy, co tutaj jeszcze? A. Się opierdziela, ale to się sypie. No i nie ma gąbki. Nie wiem, może tą gąbkę wymienię na coś po prostu. Jakąś inną albo nie wiem. Zobaczymy. Tutaj mamy te spinki. Bagażnika ja chyba tutaj zostawię, ale jest trochę lipa, bo niektóre się ułamały. Ale to tam nie wszystkie muszą być dobre. Ważne, żeby większość była. Dobra, także to chyba tutaj zostawię. Albo dobra, to wezmę. Spinki tutaj mogę zostawić. Bagażnik zamkniemy. No i to chyba na tyle dzisiaj będzie. Zaraz sobie przejdziemy tam, dolakierujemy do końca kołpaczki. Jeszcze, jeszcze je zamontujemy, więc... Popsikane lakierkiem bezbarwnym. Teraz czekamy, aż wyschną. Jak nie będzie padać, to od razu zamontujemy. Mam ostatni kołpak i stojaczek i będziemy zakładać kołpaczki. Eleganckie, pomalowane już. Patrzcie, jak nówki. Na to, na to nie, ale, ale pozostałe to jak nówka. Dobra, lipa jest trochę, bo jak próbowałem go podnieść, to mi uciekł trochę, o. I teraz w sumie nie wiem, co zrobić. Bo tutaj krzywo jest dosyć. Jak nie wiem, czy jak zjadę tam, to coś, coś to w ogóle da. Nie mam pojęcia. Zrobiłem coś takiego, jak się teraz przesunie, to już nie mam do niego siły.
Dobra, jeden założony, teraz trzeba wszystkie kolejne. Mam nadzieję, że już nie będzie takich nieprzyjemności. Także kołpaczki założone. Nigdy bym nie myślał, że będzie tyle zabawy z zakładaniem kołpaków. Ale no cóż. Ładnie to wygląda. I można mieć... I patrzcie, można mieć taki wygląd. Można mieć takie alufelgi za darmo i nie trzeba wydawać tysiąca złotych czy ile to. Pozdrawiam, Pawcik. No. Także to chyba będzie na tyle. W następnych odcinkach, w następnym odcinku, w następnym filmie e, spróbujemy sobie może odgiąć już tą klapę i ten błotnik. Zobaczę, zobaczę jaka będzie pogoda. Czy mi się będzie chciało w ogóle. Także no. Nara.